Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie z serii Final Fantasy cztery. Ostatnio kończymy grę właśnie pod Troją i dzisiaj wyruszymy do zamku Troi. Tak jest. Z miejsca do miejsca przechodzimy, na szczęście bez żadnej walki. No i tu mamy zamek Troi, w którym w sumie mamy całkiem przyjemną muzyczkę, ale nic ciekawego tu się nie dzieje. Witaj w Troi, przybyszu. Tutaj możesz odpocząć za tymi murami. Jak fajnie. Na dzień dobry oferują nam odpoczynek. Jest to naprawdę miejsce błogie i spokojne. <laughs> Podobnie jak zresztą muzyczka, która tutaj jest. Nie mów do mnie jak do zwykłej staruszki. Jestem starszą kanclerz. Jestem kanclerz Troi. E, e, w komnacie za mną znajdziesz empoptów. Cokolwiek to jest. Czym jest ten empopt? Zapewne są to te tutaj e, kobiety stojące w tych oto tutaj jakby strojach i tam dalej kryje się komnata z kryształem, ale warto jest z nimi porozmawiać. Jesteśmy ósemką empoptów e, rządzących Troją. Aż... E, nasze królestwo zawsze było błogosławione przez kryształ ziemi, e, ale kryształ zginął, albo został skradziony i teraz obawiamy się o naszą przyszłość. Został skradziony, ja po niego przyszedłem. W sumie też go chyba ukraść. Nie możemy dać ci kryształu ziemi, ponieważ już go nie mamy. <laughs> No to chyba logiczne. Oczywiście musimy go najpierw odzyskać. Logic. Mm. Zwróć nam kryształ, a pożyczymy ci go. Um, ale najpierw musisz go nam przynieść. <laughs> No tak. Mroczny elf um, bardzo boi się metalowych broni. Ukradł kryształ i zamienił um, ściany swojej jaskini w, ba w bardzo mocne jakby magnesy, aby chronić się przed metalem. Hmm. Bez kryształu ziemi nasz, yy, nasz ląd zamieni się szybko w Westland. To jest taki po prostu, nie wiem, o, pustkowie. No niedobrze, trzeba ratować yy, Troję. Dark Elf, który... Znaczy, <laughs> Dark Elf, Mroczny elf, który ukradł kryształ, yy, skrył się w jaskini na północny wschód stąd.
E, nie powinno się wchodzić, nie powinieneś wchodzić do jaskini na północny wschód stąd, nosząc jakieś metalowe bronie lub zbroje, ponieważ e, pole magnetyczne sprawi, że nie będziesz mógł się ruszyć. Bardzo właśnie ważne. Przyszedłeś e, pomówić o krysztale ziemi? W takim razie spóźniłeś się niestety. Mm, Został on skradziony przez mrocznego elfa. No to wiemy. No cóż, więc kryształu ziemi tutaj niestety nie zdobędziemy i będziemy musieli go odzyskać. Zresztą tu mam dosyć ciekawe strażniczki. Zatańczy dla ciebie? E, jak śmiesz? Jestem e, strażniczką empatów, a nie <laughs> panienką, nie wiem, do pokazów czy coś takiego. No choć prawda mówiąc, zbroje jakie noszą, no cóż, nie wydają się być jakoś nadzwyczaj dobre do ochrony. Dobra, rozejrzyjmy się trochę po tym zamku, bo być może, może skrywa coś ciekawego. O, właśnie. Tu może coś być, prawdę mówiąc... Ee... <laughs> No, przeczuwałem, że coś tu będzie. Mamy tutaj namiot. Mamy tutaj drugi namiot. Choć prawdę mówiąc, nie, nie spodziewałem się, że tutaj znajdę coś... Ej, aha, myślałem, że nie mogę tu wejść. E, mamy tutaj High, Poch High Potion, mamy tutaj kolejnego High Potiona. Jak ja lubię takie miejsca. Mamy tutaj kolejnego Ethera, trzeciego w dzisiejszym filmie. Hmm, znaczy nie, drugiego w sumie. Dwa, o, Ruby Ring. Kurde, ja je kupowałem, a one tutaj są i to w sztukach dwóch. Ajajaj. No jak zapewne się domyślacie, po to je kupiłem w tego Fire Sharda to samo. Po to, aby móc walczyć właśnie w jaskini magnetycznej, bo tak jak wspomniałam... Empop, czy jak to tam się zwało? <laughs> Nie będę mógł tam używać metali żadnych, ani zbroi, ani... E... To się prosi, żeby coś było. Bacchus Wine, yeah, wino Bakusa. Um, właśnie w jaskini na północy wschód stąd, ze względu na jej pole magnetyczne. Troszeczkę wyprzedzam fakty, ale no cóż, tak to jest. O, a tu mamy kraty. O, za kratami jakaś tutaj kobieta. <laughs> Ale więzienie. To kiedyś były lochy, ale teraz służą jako przechowywanie wartościowych e, skarbów. Możesz tu wejść. E, tylko za pozwoleniem poptów. Masz pozwolenie? E, powiedzmy, że tak. Nie, nie okłamuj mnie. E, nie dam się oszukać.
No cóż. Teraz tu aż by się prosiło, żeby dało się przejść niżej, ale... Niestety chyba nie mamy pozwolenia, aby tam przejść. No szkoda, wielka szkoda. Nie no, tu nie ma niestety ukrytego przejścia. Aj, ja już się proszę, żeby przejść tymi schodami na dół, jak usłyszało się o tych skarbach. No dobra, opuśćmy to miejsce. Zwiedziliśmy chyba wszystko, co się da. Tam chyba się nie da przejść, choć głowy nie dam. No to chyba też będzie wszystko, co możemy załatwić. Dobra, pozostaje nam jeszcze przejście w drugą stronę zamku. Mm. Troja jest chroniona przez ich... przez e, matki i córki, czyli jakby głównie przez kobiety. Nawet my wszyscy żołnierze jesteśmy kobietami. Wow. Świat kobiet, chciałoby się rzec. Czy no, świat, może za dużo określenie, kraj. Um, ach, tak, agresja baron. Y, z pewnością dotarliby aż tutaj. Możliwe. No dobra. I w sumie kiedy teraz tutaj przyjdziemy do tej oto komnaty, odegra się coś bardzo ważnego i w sumie musimy tutaj zajść. Proszę, bądźcie ciszej. Mamy tutaj rannego człowieka. O. O! Edward! Właśnie. C- Cecil. Wie, więc ty też przetrwałeś. Ach, teraz mogę już być spokojny. Muszę walczyć razem z tobą. Walczyć? E, z pewnością nawet nie byłbyś w stanie stanąć na nogach. Nie bądź głupcem, musisz odpoczywać. T- Telach, w takim razie ty też... Proszę. Wybacz mi to wszystko, co się stało. To stało się Annie. Umarła, ponieważ... Umarła prze, prze, przeze mnie. Wiem, że to... <coughs> Edward, nie, nie wysilaj się, żeby mówić. Jak? Więc ty też przeżyłeś. A, a co z Rywią?
Ha. Nie udało mi się uratować. Ech, widzę, rozumiem. Biedne dziecko. Wybaczcie mi. Po tym wszystkim, po tych wszystkich walkach muszę leżeć w łóżku. Nie przejmuj się. Mamy teraz Enterprise, więc wszystko jest na dobrej drodze. Słyszałem, że poświęciłeś, poświęciłeś się, aby... Aha, to Cid. <laughs> Słyszałem, że dużo, wiele poświęciłeś dla Cida i Rosy. Teraz moja kolej. Zostaw to Cidowi! A więc ty jesteś Cid. Udało ci się uciec statkiem, ze statkiem powietrznym? Chwilę. Cecil, a co z Rosą? Została porwana. Zażądano za jej życia, w zamian za jej życie kryształu ziemi Troi. Ale niestety kryształ też został skradziony przez mrocznego elfa. <laughs> Jak na złość, cóż za ironia. Mroczny elf, powiadasz. O, Edward, nie przesilaj się. Cecil, weź to. Co to? Eee, tyle, tylko tyle na razie mogę dla was zrobić. Eee, proszę, uważajcie na siebie. No i dostaliśmy właśnie szeptoziele, o którym w poprzednim filmie wspominała dziewczyna w Troi. Cecil, musisz uratować Rosę. Wiem. Powiedzcie, co jest, co się dzieje z księciem Edwardem? Książę Edward nie ma się najlepiej. Mm, nie musieliście męczyć go. Jest to tutaj naprawdę wyczerpany. A teraz jest jeszcze bardziej wymęczony. No tak, wybacz Edward, no ale niestety musieliśmy otrzymać od niego szeptoziele, aby móc dalej po prostu przejść wątek fabularny gry. No i tak, yy, musimy teraz odzyskać kryształ Troi, który z kolei został skradziony przez Mrocznego Elfa, który z kolei skrył się w jaskini na północy wschód sąd, który z kolei nie będzie mogli używać metalowych broni ani zbroi. Fajnie. No ale cóż, w dzisiejszym filmie z serii Final Fantasy cztery to będzie wszystko, bo w kolejnym filmie ruszymy w stronę jaskini, chociaż tak naprawdę... Dobra, nie jest film za długi, ile tu mamy? Około dwunastu minut, więc... No tak, powalczymy sobie trochę. No i znów mamy do czynienia z kolejnymi nowymi przeciwnikami, jakimi są Needlehawk, czyli, nie wiem, kolczasty wieprz, coś takiego. Taki potion, Flame Rat.
No i właśnie, zapomniałem jeszcze zmienić szpony dla... Mm, <laughs> Yanga. W sumie jeszcze przydałoby się wypocząć w gospodzie tutaj. Bo nasz Tela nie ma się najlepiej. Przy okazji odnowił sobie manę. Ale tak, dostajemy trochę expa i Golden Needle, który jakże się przyda, ponieważ te jeże, te kolczaste świnie, czy wieprze, czy... Bo hok to jest świnia jakby. <laughs> Yy, mogą nas zamienić w kamień. Ale dobra, szybko jeszcze udajmy się do gospody w Troi i jeszcze udamy się do właśnie lasu, w którym żyją chocobo, gdyż one będą mi tutaj potrzebne, aby przejść dalej. To właśnie wspomniane jaskini. Za ile tu? Cztery stówy? Ja nie wiem, ja chyba wyszło kupić namiot. A jeszcze zobaczę, czy mam Phoenix Down. A nie, pamiętam, że coś sprawdzałem je chyba dwa filmy temu. I inventory. Trzymam. To jest stosunkowo nie za wiele, więc nie głupim pomysłem byłoby jeszcze parę kupić. Ale korzystając, że jesteśmy właśnie w miejscu, gdzie mamy sklep. Tak, zaopatrzmy się nieco. Tak, witamy i chciałbym kupić Phoenix Downów sztuk. Phoenix Downów nigdy nie za wiele. Przydadzą się jak nie teraz, to później. No i patrzcie. Stówę bym dał za namiot i bym miał ten sam efekt, co tutaj za cztery stówy w gospodzie. Do czego to doszło? Warun sobie odpoczął za pięć dych. No ale dobra, skoro jesteśmy już w pełni sił wypoczęci, mamy full manę, to możemy lecieć właśnie tą, tutaj jakby tą ścieżką do Chocobo. Po Chocobo. O, mam tutaj nowego przeciwnika. I ten przeciwnik jest dosyć... E, Hasyt. To jest przeciwnik dosyć e, wkurzający, który właśnie blasterem przywołuje od razu instant instant zgona. A ci jeszcze zamieni nas w kamień. No po prostu lepiej być nie może. Nie no, po prostu świetnie. Więc teraz zastanawiam się, czy nie lepszym rozwiązaniem byłoby po prostu stąd zwiać. Blaster ma dosyć niską celność, ale jednak jako taką ma, więc e, może okazać się dosyć problematyczny. I niedobrze było, gdyby zamienili mi wszyscy w kamień, bo wtedy po prostu byłby game over. Nie mogę do tego dopuścić. Dobra, ale stopniowo rozwalam tych przeciwników. Kurde, będę musiał znowu rozstawić namiot. Dawajcie, Cecil idzie. O, idzie Needles, counter. Na szczęście nie zamieniło mnie to w kamień. Aj, super. Będę musiał użyć złotej igły, aby po prostu wyleczyć e, Telacha. No i tak, Sid i Cecil rosną w siłę i bardzo dobrze, bo u nich level jest poziom, chociaż tak naprawdę jeszcze Telachowi by się przydał. Teraz Telachem nawet chodzić nie mogę. No dobra. Nie wiem, czy namiot yy, wyleczy mnie ze stanu kamienia.
Jeśli nie, to cóż, będę musiał użyć złotej igły. Bo tylko teraz ma Esunę, ewentualnie się Esuną mógłbym się podla- podratować. Ale chyba namiot tutaj... Nie, namiot zdjął ze mnie stan kamienia. Mogę użyć magii Telecha, jest okej. No właśnie, tu mamy przeciwników właśnie, którzy zamieniają nas w kamień, albo wybijają nas jednym ciosem. Zapomniałem znowu zmienić szpony dla te... dla, dla, dla... O, ma weakness do lighta, jak super. Szpony dla Younga. Dobra, auto battle. Aj, nie miał być w sumie auto battle. No dobra, mam elementarny atak fire, który jeszcze nie trafił. Właśnie, mógłbym sobie zrobić jedną ważną rzecz, ponieważ y, komendy w auto battle mogą być edytowane, czyli to, co mogą robić nasze postaci. I ja jak najbardziej bym chyba to sobie zrobił. Yy, czyli tak. Najpierw jeszcze zmienimy szpony Youngowi na... Teraz chyba elektryczne i ogniste będą ok. No i tak, teraz y, ustawienia auto battle. No to się robi chyba w status i ustawienia najpierw Telahu. I tu właśnie mamy... Chyba to tutaj było? Nie, nie, nie. To będzie w abilities, w abilities. Abilities, tak jest. Auto battle y, command. No i tutaj sobie teraz weźmiemy item, mimo że nie możemy używać tak po prostu item. Nie, możemy używać itemków, ok. Po prostu przechodzimy w prawo i używamy. Ja chcę, żeby automatycznie używał Flame Roda w czasie auto battle. Jeszcze do Younga. Yang chce, żeby używał podczas auto battle y, kopniaka. Ponieważ on działa na wielu przeciwnikach, więc tak. No i naszym celem jest przejście się tutaj. Pokażę wam, że tutaj przejście nie da, bo jest rzeka i w tym celu będziemy właśnie musieli zdobyć czarnego chocobo, aby nim po prostu polecieć. No to auto battle! Dobra, atak. Atak. No, Flame Rod. Hmm, trudno. A nie, na tamtego, dobra, i kick wykończy tam teraz mi dwóch przeciwników. Fajnie. Czy widzicie, pełna automatyka sprawdza się całkiem fajnie. W sumie automatyka by się włączał automatycznie teraz, więc jest spoko. I dostaliśmy złote żądło. Przyda się jak najbardziej i jeszcze tysiąc expa. Za te kociaste, kotowatych przeciwników. Całkiem sporo expa. No i znowu. Ale przynajmniej podekspimy.
Dobra, Cecil! Wieżo zwierza! Tak jest! Cid! Też jest je, jeżyka. Wykończmy chociaż jednego. Prawidłowo. Flame Rod raczej w drzewo. Albo ewentualnie wieża i teraz kick, bo on byłby dobry właśnie też na wieża. No ale cóż. Na jednego przeciwnika nam kick wpadnie za sześć stów. Tak jest, to rozumiem. I patrzcie, nie trzeba totalnie nic robić. Luksus. Tylko idziemy i się bijemy. No już mam dziewiętnaście minut. Ale tak, interesuje mnie to oto miejsce, którym jest Chocobo Village! I w Chocobo Village tutaj, zaraz, w tym gnieździe możemy coś włożyć. Znaczy nie wiem dokładnie, yy, przynajmniej nie pamiętam co, ale coś się z tym robiło. Dawno w to nie grałem. W każdym razie tak, tu mamy dwa rodzaje Chocobo. Chocobo, nawet trzy. Yy, czy nie, czy to są jakieś ukryte przedmioty, czy nie? Przecież mogłyby być. W każdym razie tak, yy, żółty Chocobo to jest zwykły Chocobo, którym możemy się karnąć tu i ówdzie, przechodząc przez strumienie i tak dalej. Którym po prostu można sobie po prostu jeździć po świecie. Yy, białym Chocobo... Znaczy nie wiem, czy żółty przechodził przez strumienie, a biały czy ten szary przechodził, a z kolei tu jeszcze mamy czarnego Chocobo. To się prosi, żeby coś było. Czarny Chocobo może latać. Wystarczy, że przyciśniemy A i złapaliśmy czarnego Chocobo. I właśnie ten czarny Chocobo jest niezbędny do przejścia gry dalej. A na nim właśnie możemy sobie niżej tak polecieć. Nie możemy lecieć nad górami, ale możemy za to śmiało przelecieć nad wodą i dotrzeć do jaskini na właśnie północny wschód od wioski. Już od wioski, od Tori, która mnie tutaj interesowała. Chocobo będzie tutaj sobie na nas grzecznie czekał, a my w następnym filmie właśnie będziemy mogli udać się do tej oto jaskini. Ale tak jak mówię, w następnym filmie z serii Final Fantasy cztery, w dzisiejszym filmie to będzie wszystko. Ja z wami się żegnam, do usłyszenia w kolejnym. To cześć! Zapraszam was również na moje pozostałe filmy.